Dzisiaj na kanale o domu świetny odkurzacz pionowy, za który zapłaciłem 138 zł. I to nie jest żart. Modelem, o którym będziemy dzisiaj mówić, jest CECOTEC Conga ThunderBrush 560. Ja na ten model trafiłem na promocji w jednym z sklepów. Kosztował 138 zł, ale to była chwilowa promocja, więc nie szukajcie go w tej cenie, bo po prostu nie znajdziecie. Ale ja zobaczyłem, że ten odkurzacz kosztuje normalnie jakieś 220 zł, 200 zł, to są mniej więcej te okolice. I powiem Wam, że jestem nim naprawdę zachwycony, bo jak dobrze wiecie, testowaliśmy już tanie odkurzacze pionowe, które były akumulatorowe i tam były problemy, bo ten odkurzacz miał mało mocy, bateria była niewymienna, więc to był taki element, który po prostu będzie szybko się psuł. Do tego taki odkurzacz z akumulatorem, nie powiem, że każdy, ale wiele z nich jest ciężkich. Jednak moim zdaniem dwa największe problemy to jest właśnie to, że ten akumulator jest niewymienny i szybko się zepsuje oraz taki odkurzacz ma po prostu małą moc. I jak możemy rozwiązać te problemy? Po prostu usunąć akumulator i dać kabel. Ja wiem, że to się wydaje banalnie proste, bo to jest oczywiste rozwiązanie, ale przez to, że się napatrzyłem na te wszystkie odkurzacze pionowe, które zawsze miały akumulator, to ja nawet nie pomyślałem o tym, że to może wyglądać inaczej. No bo co? Największe zalety tych odkurzaczy to jest fakt, że możesz iść z nim wszędzie i sprzątać bez problemu, nie jesteś uwiązany kablem. I o ile w drogich sprzętach to się naprawdę sprawdza, no to w tych tanich to jest problem, o czym przed chwilą zresztą mówiłem. Tutaj tego problemu nie ma. Ten odkurzacz, mimo że jest bardzo tani, jest bardzo mocny, moc tam deklarowana to 600 W, ale to nikomu nic nie powie. Najważniejsze jest, że ten odkurzacz po prostu dobrze sprząta. Z takich innych parametrów całkiem duży pojemnik na brud, pół litra. Sam plastik no jest takiej przeciętnej jakości, widać, że to jest tanie urządzenie, ale nie jest na tyle kiepskie, że mi się wydaje, że to zaraz się rozwali, bo to zbytnio nie trzeszczy i tak dalej. To po prostu wygląda na dosyć tanie. Więc generalnie powiem Wam, że odkurzacz bardzo interesujący. Zobaczmy jeszcze, co mamy w zestawie sprzedażowym, który jest bardzo ubogi. Pudełka Wam nie pokażę, bo już je wyrzuciłem. Mamy instrukcję obsługi, to nas nie interesuje. Do tego mamy zaledwie dwie końcówki. Końcówka szczelinowa oraz taka końcówka z dosyć twardym włosiem, a do tego najprostszy wieszak, na którym możemy umieścić w ten sposób zarówno odkurzacz, jak też te końcóweczki. Więc zestaw jest naprawdę podstawowy, ale czego innego spodziewaliśmy się po tanim odkurzaczu. No i warto powiedzieć też, dla kogo to jest odkurzacz. Powiedziałbym, że przede wszystkim dla osób, które szukają tanich sprzętów. No bo ja ten odkurzacz na przykład kupiłem babci. Babcia narzekała, że jej odkurzacz nie działa, że ona chce jakiś fajny odkurzacz, ale nie może być drogi, bo ja nie lubię płacić dużo pieniędzy. I nawet jak ja mówię, że ja kupię, to nie ma być tanio, bo Bo ja tak chcę. No i dobra, kupiłem jej taki odkurzacz, ale ja sam chciałbym mieć taki sprzęt w czasach, kiedy byłem na przykład studentem. Kiedy szukałem jakiegoś odkurzacza właśnie za 200-300 zł, a to kosztuje jeszcze mniej, zwłaszcza po tych czasach inflacyjnych, to naprawdę jest szok. Więc ja taki odkurzacz chciałem mieć w czasach, kiedy po prostu nie miałem pieniędzy. Do tego, jeżeli ktoś wynajmuje chatę na Airbnb, no i chce po prostu kupić dobry sprzęt po taniości, no to też wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Chowamy to do szafy, wiele miejsca to nie zajmuje, a mamy tutaj tak naprawdę wszystko, co mamy. A no i powiedziałem o wszystkich końcówkach, a nie powiedziałem o jednej, tej najważniejszej, podstawowej. To jest taka klasyczna szczotka do odkurzacza. Tutaj nie ma żadnej turbo szczotki czy coś. Mamy tylko prostą taką regulację tutaj. No i do tego możemy nastawić, czy tutaj mamy dodatkową szczotkę zbierającą włosie. To jest najprostsze rozwiązanie, które znamy z klasycznych odkurzaczy, takich też podłączanych do prądu, ale nie pionowych. Jednak warto powiedzieć, jak to sprząta. Sam z tego korzystałem, używała tego odkurzacza również moja mama oraz siostra i powiem Wam, że nie sprawiał on żadnych problemów poza jednym. Tutaj ten odkurzacz bardzo mocno się nagrzewa, kiedy sprzątamy przez dłuższy czas, więc pojawia się takie poczucie, że coś z tym może w przyszłości się stać nie tak, ale powiem Wam, że póki co nic się nie stało. Zresztą inne odkurzacze też się nagrzewają. Wydaje mi się, że ta wysoka temperatura może wynikać z tego, że mamy tutaj wyższą moc niż w odkurzaczu akumulatorowym. Jeszcze z takich odczuć zarówno moich, jak też mojej siostry i mojej mamy, to powiem Wam, że ten odkurzacz naprawdę daje radę z droższymi modelami, które są akumulatorowe. Moja siostra na przykład używała Dreame R20 do sprzątania, później wzięła ten i powiedziała, że no faktycznie gorzej wykonany, tych końcówek mniej i tak dalej, ale sprząta równie dobrze, jeżeli momentami nawet nie lepiej. Doceniła na przykład, że znacznie lepiej ściąga brud z dywanu, z którym zwykłe odkurzacze akumulatorowe sobie nie radziły, więc jak widać da się zrobić to tanio i dobrze, no tylko trzeba zrezygnować z oczywistych rzeczy na rzecz jeszcze bardziej oczywistego rozwiązania. I tak jak mówiłem, w codziennym użytkowaniu ten odkurzacz po prostu działa dobrze. Zrobimy też taki szybki test, żeby nie było, jak radzi sobie z mąką, ale to nie powinien być problem. Czuć tutaj, że mamy dużą moc i zaczynamy. A no i żeby nikt się nie oburzył, to była mąka, to jest komunikat do wszystkich widzów z jednej strony, bo jest coraz więcej afer z naćpanymi youtuberami, ale to też jest komunikat do Boxdela, bo wiemy, że aktywnie ogląda nasz kanał, więc nic się tutaj nie zmarnowało, stary, nie martw się.
Jeżeli chodzi o montaż wszystkich elementów, to tutaj też nie ma wielkiej filozofii, bo jak używaliście czy to Dysona, czy jakiegoś Dreame, to są przyciski, zapięcie i tak dalej. Nie, tutaj rura wchodzi w rurę i tyle. Tak jak w tych starych odkurzaczach, które znamy na przykład z lat 90., 2000 albo z najtańszych modeli, bo i to jest najtańszy model. Pojawia się też pytanie, czy jeżeli będziemy dużo używać tego odkurzacza, czy na przykład ta rura się wyrobi. Wydaje mi się, że nie, bo ona jest znacznie solidniejsza od całej reszty konstrukcji. Widać, że ktoś to mądrze zaprojektował i po prostu przemyślał. No i wynika to z tego, że ta rura jest po prostu metalowa, kiedy cała reszta jest bardzo, ale to bardzo plastikowa. W rurze mamy też taką klasyczną regulację, no też bez większej filozofii, nie ma tutaj chyba o czym mówić. Samo opróżnianie odkurzacza też jest bardzo łatwe. Mamy pojemnik, który mieści pół litra brudu. Jeżeli chcemy się pozbyć nieczystości, to robimy tak. No i wszystko wylatuje. Później po prostu to zamykamy. Oczywiście zdarza się, jak we wszystkich modelach, że jakieś włosy i tak dalej mogą się tutaj zaplątać. Wtedy to trzeba wygrzebywać ręcznie, co jest dosyć niemiłe. Ale to się zdarza zarówno w tak tanim odkurzaczu, jak też w Dysonie kosztującym 3,5 tysiąca złotych. Z innych rzeczy, o których nie powiedziałem, a o których warto powiedzieć, tutaj mamy taki najprostszy filtr z gąbki, więc nie jest to jakieś nie wiadomo co. Jeżeli chcemy go tutaj otworzyć, zamknąć, to po prostu korzystamy z tego wieczka i żeby odkurzać, nie trzeba cały czas trzymać przycisku, no bo mamy po prostu on-off. Bo w niektórych Dysonach na przykład jest, że trzeba cały czas trzymać, kiedy się sprząta. Ja tego rozwiązania nie lubię, to jest lepsze. Co sądzę o tym odkurzaczu po kilku tygodniach testów? Powiem Wam, że bardzo tani, bardzo dobry model, bardzo przemyślany. Fajne jest, że jest lekki, bo nie ma akumulatora, nie będzie się zbyt szybko psuł, bo nie ma akumulatora, a poza tym ma wszystkie rozwiązania, jakie znamy z klasycznych odkurzaczy pionowych, ale bez zbędnych udziwnień, żeby było taniej i tak po prostu to mi się podoba. Oczywiście nie wiem, jak ten odkurzacz będzie działał na przykład za rok albo za półtora roku, ale w sumie będę mógł Wam o tym opowiedzieć, bo tak jak mówiłem, kupiłem ten odkurzacz na użytek prywatny, a tylko przy okazji go nagrywam, bo nie mogłem uwierzyć, jak dobrze tak tani sprzęt może funkcjonować. Uznałem, że też powinniście o tym wiedzieć. Więc co, to było chyba wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. W komentarzach porozmawiajmy na temat tanich odkurzaczy. Może znacie jakieś równie fajne modele za około 200, no powiedzmy nawet 300 zł. Czemu nie? Wymieńmy się tymi rekomendacjami. A poza tym, jeżeli obejrzeliście ten odcinek od początku do końca, no to napiszcie w treści komentarza hasło tani odkurzacz i będę wiedział, że byliście z nami przez ten cały czas. A tymczasem żegnam się, widzimy się niebawem na kanale o domu, na kanale o technologii i słyszymy w podcaście o technologii. Cześć!